dziesięć rzeczy, których bardzo nie lubią psy. Psy, podobnie jak ludzie, mają rzeczy, które lubią i które im przeszkadzają, których bardzo nie lubią. Dzisiaj właśnie o tych rzeczach, które psy bardzo nie lubią. Kilka rzeczy takich oczywistych, ale też kilka rzeczy, które mogą zaskoczyć, więc zapraszam. Zacznijmy od głaskania przez obce osoby. Kontakt fizyczny, głaskanie dla psów jest czymś bardzo ważnym i przeznaczonym tylko dla osób, które są przez nie akceptowane. Głaskanie przez obcą osobę jest przez nie bardzo, bardzo niemile widziane. To jest jednak wchodzenie w reakcję, i to taką bliską, przez osobę nieznaną, osobę, która nie jest akceptowana przez psa i to jest czymś dla niego bardzo niefajnym, nielubianym. I tu oczywiście duża rola nas, opiekunów, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, ponieważ pies wówczas czuje się po prostu niekomfortowo. Druga rzecz. Przeszkadzanie im, kiedy robią coś, co chcą robić samotnie. Na przykład kiedy jedzą. Psy również chcą mieć chwilę samotności. Psy chcą na przykład w świętym spokoju zjeść posiłek i chociaż są to zwierzęta, które najlepiej czują się w grupie, uwielbiają to życie rodzinne, kiedy wokół nich coś się dzieje, to nawet one potrzebują w swoim życiu chwilę, która jest tylko sam na sam, kiedy im nikt nie przeszkadza. To szczególnie ważne jest właśnie w czasie jedzenia, żeby pies mógł spokojnie sobie pojeść, kiedy mu nikt nie przeszkadza. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz dla naszego psa. Podobnie jak na przykład przeszkadzanie w czasie snu. Pies też chce się wyspać i podobnie jak my nie lubi, kiedy, im, kiedy mu się przy tym przeszkadza. Kolejna rzecz, głośne i gwałtowne dźwięki. Wynika to z tego, że pies ma o wiele lepszy słuch niż my i niestety te głośne i gwałtowne dźwięki są przez niego odbierane w o wiele inny, w o wiele mocniejszy sposób niż w naszym przypadku. I coś, co dla nas jest oczywiście czymś, co może być niekomfortowe, może już być czymś za głośnym, to dla niego może to już sprawiać realny fizyczny ból. Pamiętajmy, że zbyt głośne dźwięki mogą zaszkodzić na przykład naszemu słuchowi, a w przypadku psiego słuchu to jednak te dźwięki o wiele cichsze w naszym mniemaniu już mogą być dla nich bardzo, bardzo nieprzyjemne. Podobnie jak właśnie jakieś gwałtowne dźwięki, dźwięki, których po prostu psy nie lubią. Na przykład odkurzacz. Odkurzacz, którego dźwięku mogą nie lubić albo wręcz mogą się go bać. Następna rzecz to nuda. Psy, chociaż często są psami, które lubią leżakować, które lubią spać, jednak one bardzo źle znoszą brak zajęcia, nudę. Zwłaszcza kiedy mają obok siebie opiekunów, którzy nic z nimi nie chcą robić. A taka nuda w bardzo negatywny sposób wpływa na ich zachowanie, na ich samopoczucie. My też nie lubimy się nudzić, chociaż niekiedy chcielibyśmy mieć chociaż troszkę czasu na tą nudę. I taki nudzący się pies to pies, który jest nieszczęśliwy.
Następnie mamy nieprzyjemne dla nich zapachy, zapachy bardzo mocne. Często zapominamy, że tym najważniejszym zmysłem psów nie jest zmysł słuchu, nie jest zmysł wzroku, tylko jest to węch. Psy mają bardzo mocno rozwinięty węch i wiele tych zapachów, które dla nas są obojętne albo też które lubimy, są dla nich bardzo nieprzyjemne. Czy to zapas, czy to zapachy cytrynowe, niektóre perfumy, czy też na przykład papryka, to wszystko może być dla nich czymś, czego nie lubią. Na przykład kiedy gotujemy w domu, kiedy coś robimy w domu, to warto może, żeby ten pies miał miejsce, gdzie te zapachy do niego nie będą dochodzić. A znowu rzeczy, które dla nas mogą mieć zapach bardzo nieprzyjemny, dla psów mogą pachnieć bardzo, bardzo fajnie. Następnie mamy brak uwagi i ignorowanie ich. My też nie lubimy braku uwagi, ignorowania i psy też potrafią wyczuć, kiedy je ignorujemy, kiedy nie zwracamy na nie uwagę. Psy tego bardzo nie lubią. Tak jak wspomniałem wcześniej, psy są zwierzętami stadnymi, grupowymi i one chcą być członkami tej grupy, żeby wszyscy na nie zwracali uwagę. Jak każda żywa istota, inteligentna żywa istota mają taką potrzebę. A ten brak uwagi, ignorowanie po prostu je denerwuje i jest dla nich czymś bardzo, bardzo nieprzyjemnym. No i niektóre psy będą się upominały o tą uwagę, inne nie, ale wszystkie będą to odczuwały w bardzo negatywny sposób. Kolejną rzeczą jest brak rutyny. Coś dla nas, co może być zaskakującego, ale psy lubią rutynę. Lubią, kiedy te posiłki są o podobnych godzinach. Lubią, kiedy idziemy na spacer czy spacery o podobnej godzinie. Psy lubią, kiedy ten ich porządek dnia podlega dużej rutynie. Dajemy im jeść w pół do ósmej rano, kolejny posiłek po szesnastej, spacer przed południem czy też po południu, kolejny wieczorem, żeby to wszystko odbywało się w zbliżonych godzinach. Psy uwielbiają rutynę, brak rutyny jest dla nich czymś niefajnym i taki pies, który ma taki dzień bez rutyny, jest psem, który takich rzeczy nie lubi. Pies naprawdę jest najszczęśliwszy, kiedy ta rutyna jest zachowana. Kolejną rzeczą, już chyba ósmą, jest zabranianie węszenia. Psy, tak jak wspomniałem, węchem widzą cały świat. One uwielbiają węszyć. Niestety bardzo często na spacerze, czy też koło domu, czy nawet w domu zabraniamy im węszyć. To tak jakbyśmy zabronili na przykład jakiemuś człowiekowi patrzeć i słuchać, ponieważ odebranie psu możliwości węszenia to tak jakbyśmy odebrali właśnie te dwa zmysły człowiekowi, wzrok i słuch. Coś bardzo nieprzyjemnego. Więc psy nie lubią, bardzo nie lubią, kiedy człowiek zabrania im tego węszenia, kiedy zabrania im tego poznawania, badania świata.
W taki sposób, w jaki one to uwielbiają i w sposób, który jest dla nich najodpowiedniejszy, najskuteczniejszy. Nie zabraniajmy naszym psom węszenia. Oczywiście, o ile to nie będzie czymś bardzo przeszkadzającym. Kolejna rzecz. Zmuszanie psów do zabawy z innymi psami. Psy muszą się zapoznać, mogą jakiegoś psa nie lubić, mogą mieć gorszy humor, mogą po prostu dzisiaj nie mieć ochoty na zabawę. A może szczególnie właśnie z tym danym psem czy też psami. Bardzo często jest tak, że zmuszamy psy, żeby bawiły się z innymi psami. A niestety jest to coś nieprzyjemnego. No to tak samo jak zmuszanie nas, żebyśmy się bawili akurat w tej chwili z danymi osobami, najczęściej nieznanymi albo osobami, których nie lubimy. I tutaj musimy pamiętać, że to zmuszanie psa do zabawy z innymi obcymi psami, czy też nawet znanymi, ale akurat w tym dniu, kiedy pies nie ma na to ochotę, jest dla nich czymś bardzo nieprzyjemnym. Zrezygnujmy z tego, pies jak będzie chciał się bawić, to się będzie po prostu bawić. Ostatnia rzecz. Zmuszanie do wizyt u weterynarza, zmuszanie do kąpieli, zmuszanie ich do rzeczy, których psy nie chcą zrobić. Najczęściej kończy się to krzykiem, zmuszaniem, pchaniem, wieloma rzeczami bardzo nieprzyjemnymi dla naszego psa. A w takiej sytuacji trzeba go uspokoić, przekonać. No takich rzeczy nie ominiemy. Oczywiście nie jest to proste, ale takie zmuszanie i robienie czegoś, brzydko mówiąc, na chama, nie ma sensu. My musimy go uspokoić, zrobić tak, żeby ta czynność, czy to kąpiel, czy wizyta u specjalisty była jak najbardziej optymalna, przeprowadzona w jak największym spokoju, żeby ten pies nie cierpiał, ponieważ jest to bardzo, bardzo coś niefajnego. Jak widać, tych rzeczy jest sporo. dziesięć rzeczy, kilka takich oczywistych, jak te głośne, gwałtowne dźwięki, nieprzyjemne zapachy, czy też brak uwagi, ignorowanie naszego psa. Ale musimy pamiętać, żeby na te rzeczy uważać, żeby nasz pies był szczęśliwy. Kiedy trzeba, trzeba go uspokoić, przekonać. Pamiętajmy, że szczęśliwy pies to szczęśliwy opiekun i chyba nikt z nas nie chce tak żyć, tak y, współżyć z tym naszym psem, żeby był on w złym humorze, żeby musiał robić rzeczy, których nie lubi. Teraz już wiemy, czego psy nie lubią i o wiele łatwiej będziemy mieli z tych rzeczy zrezygnować, czy też je ograniczyć. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.